Kotku, opowiesz nam coś?
E, O, to bardzo, bardzo dobry pomysł. Opowiem wam bajkę, co?
Tak, prosimy, opowiedz nam, tato!
Dawno, dawno temu była sobie mała tygrysica, która mieszkała z rodziną w jaskini. Mieli wiele zasad, ale ta najważniejsza to nigdy nie wychodzić z jaskini w nocy. A drzwi były tak ciężkie, że naprawdę łatwo było to zapamiętać.
Łatwo to zapamiętać!
Wiem. Ale raz, kiedy wszyscy spali, ona wyszła z jaskini.
Nie!
Tak. A kiedy tylko to zrobiła, jaskinia się zawaliła. I wszyscy zasuwali całymi dniami na piechotę z jakimś świrem nie wiadomo skąd. I umarli. Koniec.
Hej! No tego się nie spodziewałem. Co za zwrot akcji. Moje bajki się tak nie kończą.
Hurra! Będzie druga bajka!
Yy, no, dobra. Ale ja nie jestem taki dobry. <clears throat> Dawno, dawno temu żyła piękna tygrysica. Mieszkała w jaskini z całą swoją rodziną. Jej tata i mama powtarzali: możesz chodzić gdzie chcesz, ale nigdy nie idź na urwisko, bo spadniesz.
I umrzesz. Fajna bajka.
Ale kiedy nikt nie patrzył, ona podeszła do urwiska i im się bardziej zbliżała, tym więcej słyszała, tym więcej widziała, tym więcej czuła. Aż w końcu zajrzała prosto w przepaść i ujrzała światło. Sięgnęła, żeby go dotknąć. Poślizgnęła się
I spadła.
i pofrunęła
Dokąd poleciała?
w przyszłość.
W przyszłość?
Tam, gdzie na niebie świeci tysiąc słońc.
Musi być jasno.
Tam nie jest tak jak teraz, czy wcześniej. Tam wszystko, wszystko jest lepsze.
Przyszłość to nie jest miejsce, to, to, to... Nie, przyszłości nie widać.
O tak, tak widać. Ja widziałem. I właśnie tam się wybieram.